Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Damian Chorąży, ekspert rynku pracy z ramienia ManpowerGroup.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, witam.
Porozmawiamy o badaniach, jakie się ukazały, bo firma Manpower zleciła właśnie takie badania i ukazał się raport Niedobór talentów.
Mhm.
No, okazuje się, że takie umiejętności i kompetencje miękkie są trudne do pozyskania u kandydatów do pracy. Z tym problemem zmagają się pracodawcy. To wam wyszło w badaniach, ale które kompetencje, czego poszukują właściwie pracodawcy?
Mhm. Tak. Mhm.
Czy to jest ogólny problem? Z tego co wiem, to jest światowy, no ale jak to wygląda na rynku polskim?
Mhm. Zgadza się. To może zanim wejdziemy w szczegół, może powiem o kilku takich szerszych i ogólnych wnioskach, które płyną z badania i później z chęcią, z chęcią zagłębimy się w szczegóły, o które Pani zapytała. Tak, zgadza się. W ostatnim czasie opublikowaliśmy nasz najnowszy raport nazywający się Niedoborem talentów. Badanie jest wykonywane, tak jak Pani wspomniała, zarówno w Polsce, jak i, jak i na świecie. I taka publikacja przedstawia dane w podziale na sektory, na regiony, na wielkości organizacji, a także pokazuje, z jakimi wyzwaniami mierzą się firmy w ujęciu, e, zarówno globalnym, jak i na rynku polskim. W Polsce aż siedemdziesiąt dwa procent organizacji ma trudności w obsadzaniu stanowisk nowymi pracownikami o pożądanych kompetencjach i jest to aż o dwa punkty procentowe więcej aniżeli w naszym zeszłorocznym badaniu, ale troszeczkę lepiej aniżeli w średniej globalnej, bo na świecie jest aż siedemdziesiąt siedem procent firm, które zgłasza takie, takie wyzwania.
Czy w tych badaniach jest taka informacja, dlaczego właśnie w Polsce jest lepiej, a na świecie gorzej?
Mhm. To już pewnie jest kwestia bardziej wnikliwej, wnikliwej analizy. Dlaczego, dlaczego mamy taką różnicę? No musimy mieć na uwadze to, że jeżeli chodzi o badanie w takim szerszym aspekcie geograficznym, to mówimy aż o czterdziestu jeden krajach na świecie, gdzie to badanie wykonujemy, więc powody mogą być, e, dosyć różne w zależności od geografii, w zależności od specyfiki danego, danego obszaru, a różnice na rynku polskim, a, a, zagrań-, a jeżeli chodzi o średnią globalną, wynosi właśnie te pięć procent. Mm.
Czyli w Polsce nie jest aż tak źle. W porównaniu, w porównaniu do innych krajów, bo wiadomo, że no, pracodawcy mają ten problem ze znalezieniem właściwego pracownika.
Można powiedzieć, że Mhm. Zgadza się, pod tym kątem to faktycznie wygląda, wygląda troszeczkę lepiej. A jakbyśmy zagłębili się trochę w historię tego naszego badania, mm, to tak jak wspomniałem, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim ten wskaźnik mówiący o tym niedoborze talentów w organizacjach wynosił siedemdziesiąt procent. Rekordowym rokiem był rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, kiedy aż cztery piąte, właściwie ponad cztery piąte pracodawców, bo to aż osiemdziesiąt jeden procent w Polsce składało, e, no, takie wyzwanie dotyczące pozyskiwania kandydatów o odpowiednich kompetencjach, zarówno miękkich, jak i twardych.
No te miękkie kompetencje, czyli jakie?
Mhm, tak. Jeżeli chodzi o te top pięć właściwie poszukiwanych kompetencji miękkich wśród pracodawców w Polsce, to na pierwszym miejscu jest to adaptacja i odporność na stres. Tutaj trzydzieści cztery procent pracodawców zwróciło na to uwagę.
Drugie miejsce zajęło wyzwanie dotyczące analizy oraz krytycznego myślenia. Tutaj jedna trzecia pracodawców zgłosiła takie wyzwanie. Trzecie miejsce to aktywne uczenie oraz wnikliwość. Na miejscu czwartym znalazła się praca zespołowa, a umie-, a na miejscu piątym są to umiejętności dotyczące rozwiązywania problemów. To jest takich pięć top miękkich, e, kategorii.
To, to jest, tak, to jest ciekawe, ale też mnie zastanawia jedna kwestia, bo na przykład ta odporność na stres, ja nie wiem, czy kiedyś też nie było takich kłopotów, tylko być może pracodawcy nie mieli problemów, bo dostępność pracowników była większa, czyli można było trochę wybierać, przebierać, aż się kogoś wybrało i nawet się o tym nie myślało.
Mhm. Tak. Mhm.
W tej chwili to rzeczywiście to jest jakby na świeczniku ta umiejętność.
Mhm. Mhm. Zgadza się, to co pani mówi jest słuszne. No musimy to też powiązywać z obecną sytuacją na szeroko rozumianym rynku pracy w Polsce, bo pamiętajmy, że pomimo wyzwań, pomimo wysokiej inflacji, pomimo wysokich stóp procentowych, to bezrobocie nadal jest na relatywnie niskim poziomie. W skali Polski to jest pięć i pół procent. Jeżeli chodzi tutaj o nasze podwórko, w samej Łodzi to jest cztery przecinek sześć procent, w województwie łódzkim niecałe sześć procent. W związku z czym no, nie trudno przełożyć sobie to na te wyzwania, które właśnie mają pracodawcy, bo ta ilość kandydatów dostępnych, otwartych na naukę, otwartych na, e, chęć rozwiązywania problemów, na, na, na nauczenie się nowych rzeczy jest faktycznie mała i, no i to prze-, przekłada się na te cyfry, o których wspominałem.
Czyli nawet na tym rynku naszym tutaj, w województwie łódzkim, czyli co? Pracownik się nie chce uczyć, specjalnie nie chce mu się pracować, jeżeli chodzi o tą psychikę, to u niego jest słaba, ale czy my mamy możliwość dowiedzenia się, czy z tych badań wynika, dlaczego ci ludzie są tak słabi psychicznie i no nie wiem, jak to jeszcze nazwać.
Mhm.
Psychika chyba tu największą rolę gra.
Badanie nie weryfikuje nam powodów, dlaczego, dlaczego mamy taką sytuację na rynku pracy. Raczej weryfikujemy sobie, mm, czego brakuje, e, pracodawcom z ich punktu widzenia w tym no, szybko zmieniającym się świecie, świecie, e, który przyspiesza, który pędzi. No faktycznie, e, pewnie z tych powodów też ta odporność na stres jest wskazywana, wskazywana na pierwszym miejscu. No firmy w różny sposób podchodzą do tego wyzwania dotyczącego niedoboru talentów. Różnego rodzaju działania są podejmowane przez pracodawców. Zdecydowana większość ich, bo to jest około siedemdziesiąt procent, po prostu inwestuje w szkolenia już obecnie, e, zatrudnionych pracowników i w ten sposób stara się podnosić ich kwalifikacje, dostosowywać do wymagań na danym stanowisku pracy. Także przede wszystkim szkolenia, przede wszystkim rozwój obecnej kadry, którą przedsiębiorstwa posiadają, mm, w swoim składzie.
A jak to wygląda, bo też się trochę zmieniła jakby otoczka poszukiwania tego pracownika.
Mhm.
To jest tak, że tak naprawdę pracodawca ma, no to dwadzieścia cztery godziny to jeszcze w zależności od regionu, ale dwadzieścia cztery godziny na to, żeby pozyskać tego pracownika.
Mhm.
Jeżeli nie zrobi tego, to po prostu znika taka osoba z rynku, już gdzieś się zatrudniła.
Zgadza się. To dokładnie możemy przenieść sobie właśnie na ten poziom bezrobocia, o którym mówiłem, bo faktycznie jeżeli otrzymujemy aplikację kandydata i w bardzo krótkim czasie, nawet czasami w trakcie tych dwudziestu czterech godzin, o których pani wspomniała, My się nie skontaktujemy z osobą, czy też pracodawcy nie skontaktują się z daną osobą, nie przedstawią oferty pracy, nie zachęcą do tego, aby spotkać się, porozmawiać, zweryfikować umiejętności miękkie, umiejętności twarde, no to liczba ofert pracy jest nadal naprawdę wysoka i pracownicy, którzy posiadają odpowiednie kompetencje, powinni w dosyć krótkim czasie znaleźć nowe zatrudnienie.
Tak, rzeczywiście pracodawcy najbardziej zmagają się z deficytem pracowników fizycznych i jeszcze jakich?
To są różne, różne poziomy stanowisk, pewnie też w zależności od tego, o jakim, o jakiej geografii w Polsce mówimy. Pracownicy wykwalifikowani zawsze będą pożądani i to są pracownicy, którzy zawsze znajdą pracę. Coraz trudniej znaleźć na rynku kandydatów, którzy przykładowo mają doświadczenie jako spawacze, mają doświadczenie jako ślusarze. To są branże zanikające. Wiemy, co zadziało się na szeroko rozumianym rynku edukacyjnym, bo szkoły zawodowe właściwie zniknęły. I, a takich osób nadal rynek potrzebuje, nadal są cenieni bardzo wysoko przez pracodawców, no a niestety takich, takich pracowników nie ma. Podobnie można by powiedzieć o operatorach wózków widłowych, którzy również są bardzo pożądani i właściwie zmiana pracy takich osób nie powinna stanowić mm, większego problemu. Także wykwalifikowani produ- pracownicy szeroko rozumiani produkcyjni to jest faktycznie taki, mm, taka grupa pracowników, którzy są bardzo pożądani w tym momencie na rynku.
No właśnie, i gdyby oni byli, czyli ci pracownicy, o których pan przed chwilą powiedział, chodzi o te zawody, to być może, że tak, bezrobocie byłoby jeszcze mniejsze, natomiast pracodawcy by tak nie szukali tych pracowników, chociaż też czytałam, że na rynku obecnie maleje liczba ofert pracy.
Tak. Hmm? To się zgadza, to się zgadza. Faktycznie to inne badanie, które wykonujemy, barometr perspektyw zatrudnienia Manpower, o którym bodajże mieliśmy okazję jakiś czas temu rozmawiać przy pierw- o pierwszej edycji tegorocznej, pokazywał to, że w porównaniu do lat poprzednich, no te wyzwania dla organizacji dotyczących kosztów, podnoszącej się pensji minimalnej, to wszystko wpływa na to, że faktycznie tych ofert pracy jest mniej. No i do tego należałoby na pewno nałożyć różnego rodzaju warunki makroekonomiczne, które no tutaj na naszej geografii obecnie, obecnie mają miejsce i o tym, co dzieje się za naszą wschodnią granicą.
A gdyby tak porównać Łódź, województwo łódzkie do innych miast, to jak my się na tej planszy lokujemy?
Mhm. Jeżeli chodzi o kwestię doboru talentów, to faktycznie nasze badanie też jest podzielone geograficznie. Nie odpowiem stricte na pytanie dotyczące samej Łodzi, ponieważ w naszym badaniu Polska Centralna obejmuje województwo łódzkie i mazowieckie. Natomiast patrząc na, na mapę, najwięcej wyzwań mają pracodawcy w Polsce południowej, bo to jest aż osiemdziesiąt dwa procent pozytywnych odpowiedzi, które mówią o tym, że mają wyzwania, jeżeli chodzi o pozyskanie pracowników. Jeżeli chodzi o region Polski Centralnej, gdzie również znajduje się Łódź i województwo łódzkie, to jest siedemdziesiąt cztery procent. Najmniej wyzwań mają pracodawcy w województwie południowo-zachodnim, to jest około sześćdziesiąt trzy procent.
A czy te badania pokazują, jak sobie pracodawcy tutaj radzą?
Mhm.
Powiedział pan, że uczą, inwestują w naukę tych pracowników, których obecnie posiadają, a czy jeszcze w jakiś inny sposób też?
Mhm. Tak, oczywiście. Poza, poza inwestowaniem w szkolenia i rozwijaniem obecnej kadry, którą przedsiębiorstwo zatrudnia, na kolejnych pozycjach, jeżeli chodzi o, o odpowiedzi na pytanie dotyczące tego, jak planujesz zbudować pożądane umiejętności w swojej firmie, bo to weryfikowaliśmy, czterdzieści osiem procent pracodawców odpowiedziało, że no, będą poszukiwali nowych talentów do swoich organizacji. czterdzieści procent organizacji powiedziało, że przestawi się na zatrudnienie tymczasowe potrzebnych im pracowników. trzydzieści osiem procent pracodawców wspominało o zainwestowaniu w rozwój, w organizacji, w nowe technologie przede wszystkim. Także to były takie cztery najczęściej pojawiające się odpowiedzi.
Czy z tych badań też wynika, jak reagują pracownicy, czy oni są chętni do zmiany pracy pracodawcy, czy raczej nie?
Hmm? Nasze badania tego nie pokazują. Tutaj mógłbym mówić o, o, o swoich doświadczeniach, ewentualnie o tym, co dzieje się tutaj w naszej organizacji. No jest to konieczne. Jest to konieczne, ponieważ mm, oczekiwania pracodawców, oczekiwania rynku szeroko rozumianego się zmieniają. Teraz ciężko mówić o takim bardzo twardym podziale stanowisk, gdzie właściwie nasza odpowiedzialność jest od punktu A do punktu B. To jest raczej miks kompetencji, miks odpowiedzialności, miks zadań. Dlatego takie osoby elastyczne, chcące się uczyć, chcące się rozwijać, które są odporne na stres, które umieją analitycznie myśleć, to są te kompetencje, które są poszukiwane u pracowników, a jeżeli ich nie posiadają, no to firmy stawiają na różnego rodzaju promocje rozwoju, promocje szkoleń, no tak aby ta kadra, którą zatrudniają, faktycznie odpowiadała na te potrzeby, które obecny rynek pracy przynosi.
To jeszcze pana zapytam, bo te badania jak właśnie przebiegały, jaka była próba, no i ile firm brało udział w tych badaniach?
Mhm. Mhm. Tak. Badanie wykonywaliśmy w styczniu tego roku, bodajże od drugiego do trzydziestego stycznia. Udział w nich wzięło ponad pięciuset pracodawców na rynku polskim i było ono robione poprzez ankiety elektroniczne.
Czyli można powiedzieć, że miarodajne, bo nie było jakiegoś bezpośredniego kontaktu, nie wchodzi w grę zakłamanie.
Absolutnie to były pytania zamknięte, ponieważ stosujemy jedną metodologię dla wszystkich krajów na świecie, tak abyśmy mogli porównywać różnice właśnie w regionach, w geografiach, nie tylko na konkretnych państwach, ale tak jak przedstawiałem również na podziale takim, powiedziałbym, geograficznym stricte w samych krajach. Także metodologia jest online, metodologia jest jednolita dla wszystkich, tak aby no, nic nie pozostawiało pola do interpretacji, żebyśmy zebrali twarde dane.
No dobrze, to możemy jakąś konkluzję tutaj zrobić?
<laughs> Jaką możemy zrobić konkluzję? To co, to, co wspomniałem na początku, wyniki tegorocznego badania to nie jest jakieś odejście od normy, która w ostatnim czasie na tym naszym rynku polskim funkcjonuje.
Dużo mniejsze wyzwania, jeżeli chodzi o pracodawców, były w latach dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym, powiedziałbym, więc, więc już dosyć, dosyć historycznie wtedy około jednej trzeciej przedsiębiorstw zgłaszało tego rodzaju wyzwania. Więc no cóż można powiedzieć, trzeba dbać o swoją kadrę, którą mamy na pokładzie, trzeba inwestować w szkolenia, trzeba zadbać o tych pracowników, którzy pracują najwydajniej, najefektywniej, bo jak widać dużo firm zgłasza wyzwania z odpowiednimi pracownikami, więc zadbajmy o osoby, które mamy obecnie na pokładzie. To taka konkluzja chyba z mojej strony na zakończenie.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Damian Chorąży, ekspert rynku pracy z ramienia ManpowerGroup. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję Pani Ewo, dziękuję Państwu, kłaniam się nisko.
Forum Radia Rock Parada.